Hejka kochani, dzisiaj zapraszam Was na makijaż, bo idę na urodziny. Mam kilka nowych produktów, więc postanowiłam zrobić dwa za jednym zamachem, czyli pomalować się i przy okazji nagrać i pokazać Wam produkty. Także tak, zaczniemy sobie od y, podkładu nowego, który mam. Superstay Maybelline dwadzieścia cztery. On ma się idealnie stapiać z cerą, ładnie kryć. To jest niby następca Affinitone, yy, tego też, co miał się utrzymywać dwadzieścia cztery godziny. Kolor mój to jest zero pięć, nie widzę, light beige, starość nie radość. O, będzie coś widać? Także zaraz zobaczymy. W sklepie nie było testerów. Ani w Rossmannie, ani w Hebe, także średniawo najżawo. No, no dobra. Wstrząśnijmy sobie go. I zobaczymy. Oj, nie umiem go odkręcić. No, przynajmniej taki plus, że jest zapieczętowany. No, w tle słychać moje dzieciaczki. Jakby się kto pytał. Lubuziaki. O, dobra. Mm. O, jest coś. No, kolor. Kurczę, trochę różowy. Trochę lejący, zobaczcie. Chociaż tutaj nie wygląda jak różowy, a ja tu po prostu super. No, to nie wygląda super na różowy. Zobaczymy. Dobra. Tu mam lusterko. Znowu się będę patrzeć w bok trochę, sorry. Hmm. Mam nadzieję, że będzie lepszy niż ten ostatni, bo jakoś strasznie mi zawiódł ten z Lumene. Nie pachnie praktycznie. Ja nie wiem, czy ja te podkłady tak normalnie... Moja skóra je tak wpija, czy ja je... Nie wiem, one są niewydajne. No, kolor nie jest zły jakiś. Ogólnie jestem jakoś negatywnie nastawiona do podkładu. Bo przynajmniej ostatnio potrzebuję dużego krycia, a żaden podkład nie jest w stanie mi tego dać. Coś mi nos swędzi. Ale jakoś tak ładnie wtopił się ze skórą. Stopił się z, ze skórą. Mhm. Stopił się ze skórą.
Tragedii nie ma. Zobaczymy, bo on ma być long stay. Dobra, podkład mamy. Kryje nawet też. Powiedzmy, powiedzmy. No taki codzienniaczek, zwyklaczek, ja bym to tak ujęła, przynajmniej na razie. Jako korektor użyjemy sobie Laura Laura Mercier. Coś tu mam na tym. Takiego korektora pod oczy High Coverage Concealer for Under Eye w kolorze zero pół. Katosu go też tam używała. On jest bardzo, ale to bardzo gęsty, zobaczcie. No i taka odrobinka generalnie mi wystarczy. Trzeba go rozgrzać w paluchach. Ja już go raz używałam. Tak. Jedziemy. Ten zero pół ma taki fajny, żółtawy kolor. To jest chyba w ogóle najjaśniejszy, ta połówka. Ale ciężko go dostać ogólnie u nas, bo u nas chyba zaczynają się od jedynki albo od półtora. No jak popatrzę na dół, to mi nic nie pomoże. <laughs> Chyba tylko, nie wiem, stugodzinny sen. <laughs> Niewykonalne. No ale cóż. I on się generalnie nadaje. Jak się go dobrze przypudruje, to on się ani nie, nie wejdzie w zmarszczki, ani nic z tego. Przypudrujemy sobie to wszystko pudrem z Ecocery, o którym też ostatnio mówiłam. To jest ryżowy fixer, na nim piszę. Łap, to ostrość. O, jest. On jest biały, ale według mnie nie bieli. Ale się sypie za to. Tak, gdzie my tu mamy jakiś pędzel? A wezmę sobie to z Real Techniques, taki duży. Tak, i sobie najpierw przygruntujemy ten korektor. Tak, on mi bardzo fajnie trzyma mat, naprawdę. Kilka ładnych godzin. A kosztuje piętnaście złotych jakieś. Aha, ten podkład, ten Super Stay. Ja go kupiłam na promocji za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Rossmannie, a normalnie kosztuje prawie czterdzieści złotych. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. Także dość dużo jak na podkład Maybelline taki drogeryjny. Ja nie wiem, ja mam jakiś próg taki, że do trzydziestu złotych to jest jeszcze ok, a powyżej to tak średnio, bo to potem czekam na promocję. Okej, do konturowania mam taki puder z Catrice, który kiedyś był na limitowance. Ja nie wiem, czy jeszcze go można dorwać. Taki duży. Dla porównania to jest standardowy. Czyli to jest taki duży. Logicznie. Ma fajny kolor, podoba mi się. I fajnie pachnie. Kokosem.
Tak. To się wykonturujemy przy okazji. Hmm? Takim to jest Hakura H trzynaście. Uwielbiam ten pędzel. Się nadaje po prostu genialnie. Nie wiem, czemu ja zawsze robię twarz najpierw, a potem dopiero oczy, ale jakoś tak zawsze mam. Moje włosy szaleją. Żyją własnym życiem. Widzicie, on takie bardzo delikatne to konturowanie daje, ale jednak fajnie właśnie widać. I on nie jest ani, ani nie wpada w rudy, ani w żaden taki... Na pewno na Allegro można je dorwać, bo te limitowanki długo potem są na Allegro. <coughs> Okej. Lecimy z brwiami. Do brwi. Więc będę wam hałasować. Tak. Mamy. Aleluja. Do brwi. O no to już akurat nie jest nowy produkt, ale bez niego się obejść nie mogę. Anastasia Beverly Hills Dipbrow Pomade w kolorze w kolorze Ebony. Ja już mam dłużej ją niż tutaj piszę, że jej data ważności jest sześć miesięcy od otwarcia. Już mam co najmniej półtora roku ją. Ale <laughs> ostatnio mi trochę przyschła i y, wlałam do niej kropelkę Duraline'a. Wprawdzie o jedną za dużo. I jeszcze mam jej tyle. Zmieszałam ją po prostu, bo taka się zrobiła tempa. Ale odparowało trochę i teraz działa jak powinna, także spoko. Dobrze. O, no to pędzelek z Essence. Nabieramy trochę z opakowania i ja sobie zawsze ją na wieczku rozpracowuję. Mm, brawo ja. Ja sobie ją zawsze na wieczku rozpracowuję trochę. Bo tak jakbym nałożyła, to bym wyglądała jak wampir po prostu. Ona się też niezawodnie trzyma. Czy były upały czterdziestostopniowe, czy nic. Czasami jak człowiek tutaj ma już, szczególnie cery tłuste, jak już potem wszystko się jakoś tak waży w tym upale i tak dalej, i czasami się przejedzie i cień czy kredka się rozmarzą, tego nic nie ruszy. I za to ją właśnie uwielbiam. I jak się ma za mocny efekt, au, jak się zrobi sobie za mocny efekt, to można oczywiście to wyczesać, zakrywać wszystkie dziury, nie dziury tutaj w brwiach i spoko. Tylko ją lubię. Niby jest droga, bo jest. Ja za nią chyba zapłaciłam te półtora roku temu, coś było ponad sto złotych plus przesyłka.
No ale gdyby to tak przeliczyć w skali roku, przez dwanaście, dwanaście więcej, bo ja już mam więcej, a jeszcze jej jest dużo. I nic się z nią nie dzieje, ani się nie... No tyle tylko, że troszkę wyschła, no ale z tym sobie poradziłam. Siłą rzeczy, no otwarty produkt musi troszkę wyschnąć, więc... Dzięki Bogu mamy Inglota i płyn Duraline, który reperuje wszystko w mig. Tak, widzicie? A jest różnica, nie? Między tą a tą. Niebo a ziemia, według mnie przynajmniej. Chyba sobie to troszkę wyczeszę, bo jakoś to tak za bardzo teatralnie mi tutaj wygląda. Jak znajdę do tego pędzelek. A jak nie znajdę, to będę... O, jest. To wezmę sobie z kredki, ale już znalazłam. No, i myślę, że jest gitara. Teraz to wygląda na mocny efekt, bo nie mam makijażu oczu jeszcze. Tak, najpierw na oczy nałożymy sobie bazę z Inglota. To jest moja nowość. <clears throat> To jest ta Eyeshadow Keeper, ta w tubce. Bo podobno ta w pojemniczku jest do bani, więc wzięłam, kupiłam tą w tubce. A różnica między nimi to jest tylko dziewięć złotych, bo ta w słoiczku kosztuje czterdzieści jeden, a ta czterdzieści dziewięć. No nie wiem, jakoś to do mnie jest dużo trochę jak na bazę, no ale postanowiłam spróbować. Wszyscy tak zachwalają, ona jest beżowa. Dobra, zobaczymy. Jak mi pani w Inglocie swatchowała i na to dawała mi te duochromy, te pigmenty, to wow, rewelacja. A też sobie kupiłam, też zrobię jakiś makijaż z nimi. No chyba przesadziłam z tą małą ilością trochę. Wezmę sobie jeszcze troszeczkę. <clears throat> No jest beżowa, ale nie jest kryjąca ani nic z tych rzeczy. Myślę, że będzie fajnie działać. Nie wiem, czemu pani w Inglocie mi powiedziała, że ona jest ekstremalna. Myślałam, że ona w nazwie ma coś z ekstremalnej, a się okazuje, że wcale nie. Mam nadzieję, że będzie działać tak dobrze. Bo jak nie, to się wkurzę, że wydałam czterdzieści dziewięć złotych na daremno. Pisze to gdzieś, że ona jest ekstremalna? A no, zapewnia ekstremalną trwałość makijażu, podkreślając kolor cieni do powiek. Zwracam honor. <clears throat> Okej. I teraz chciałam sobie zrobić makijaż moją ulubioną paletką z M U A. M U A. To jest ta paletka Undress Me Too. Lubię ją, taka naturalna, dzienna, można z niej... Uff, wieczorowy makijaż też można z niej wy-, wyczarować. Zobaczcie. I ja chcę sobie użyć dzisiaj tylko jednego cienia, chyba że zmienię zdanie, z tej paletki generalnie tego, na całą powiekę. Ja mam pędzel. Dobra. Pff, <laughs> Ten. Nie wiem, który to jest kolor, bo oczywiście ja zawsze te folijki gubię. Fajne są te pędzle, a te paletki coś kosztują około dwudziestu kilku złotych. A naprawdę, naprawdę, ja już ją kiedyś miałam, ale potem, no wiecie jak to jest, oddałam. A potem za nią zatęskniłam. To lecimy z tym kolorem. Ja go tak wtłaczam jakby troszkę. Potem sobie go rozetrę ładnie. Fajny ten kolor jest taki chłodny. Czy wy też uważacie, że ostatnio w Inglocie to trochę szaleją z tymi cenami, tak na mój gust? Kiedyś nie było aż tak drogo. Fakt faktem, że jakość produktów jest super, no ale trochę kiedyś się tam robiło zakupy, to można było więcej rzeczy za taką samą kwotę kupić, a teraz biorę sobie Hakuro H siedemdziesiąt siedem i rozcieramy to trochę. I następny mykuś to będzie taki, że mam kolejną nowość. To jest eyeliner z Inglota, żelowy. W takim pięknym kolorze. Kurczę. Na opakowaniu chyba była, był kolor. A ja opakowanie wyrzuciłam. A, nie. Indigo Blue. Uuu. zero trzy. I to jest taki mm, fajny kolor. <clears throat> I ja go planuję. On ma tutaj taki pędzelek w tym czymś. Pireny miał też chyba takie coś. Taki pojemnik. I ja sobie go planuję nałożyć na linię wodną. Żeby ten makijaż nie był taki monotonny. Patrzcie. Powiem wam, że używałam czarny i tym pędzelkiem to, mm, przynajmniej dla mnie, bo to kwestia indywidualna oczywiście. Ogólnie fajnie się trzyma, szybko, wszystko ekstra, ale trzeba z nim faktycznie szybko pracować, bo on jest taki jakby trochę tępy. Dla wprawionych jest o tak. No ale dzisiaj go dajemy na linię wodną, więc spoko. <clears throat> Żebym nie wyszła z kadru. Wiem, że mam zielone oczy, więc teoretycznie powinnam podbić je, podbić tęczówkę fioletowym. No ale jakoś mam ochotę na niebieski, no co poradzę. A poza tym nie ma fioletowego eyelinera, jest jeszcze tylko brązowy. <clears throat> Koszt tego eyelinera to jest czternaście dziewięćdziesiąt. Zresztą linki wam zostawię pod, pod, pod filmem, także czternaście dziewięćdziesiąt albo szesnaście dziewięćdziesiąt. Coś w tych granicach. Tak.
I teraz, żeby było ciekawie, wezmę sobie... To niestety chyba też była limitowanka. Ale tu mam taki piękny niebieski, to jest paletka z Essence. I chcę sobie użyć na... No na co, no? No na co? Na dolną powiekę tego niebieskiego właśnie pięknego. Najpierw, więc biorę sobie taki piękny pędzelek do tego celu. Znowu problem ze znalezieniem poważka? Nie, jest taki o. O, bum. Dzisiaj te pędzle mi jakoś latają. To jest Short Shader E dwieście pięćdziesiąt z Lancrony. Fajny pędzelek bardzo. Już go też długo mam. Tak. Sobie się nagadam, ten filmik będzie trwał pół godziny. I sobie tutaj, tak jakby ten eyeliner, który siłą rzeczy zszedł mi między rzęsy, sobie tutaj też rozetrę tym niebieskim. Jest praktycznie identyczny ten cień. Tak. Do trzech czwartych zostawiam, bo tutaj sobie rozjaśnię później. Tak, i teraz, żeby nie było tak nudno, ani tak niebiesko, ja muszę użyć czarnego, bo ja bez czarnego nie żyję. Biorę ten sam pędzel. Trochę sobie tutaj od zewnętrznego kącika przyciemnię ten niebieski, ale troszeczkę tylko, widzicie? Tak jakby się robi ciemniejszo niebieski, po prostu granatowy, ciemniejszo niebieski. Ustalam nowe słowa. Inwencja twórcza. Tak. Trochę sobie tutaj wyjechałam, ale to nic, bo tam będzie kreska. No to sobie też wyjadę, a co mi tam? Miała przewodnik do kreski. Tak. Auć. I teraz, teraz, teraz um, potrzebuję jakiś tyci pędzelek, na przykład taki. O, jest jakiś tam Hollywood Makeup, no name. Taki o. Spryskam sobie go fixerem z Avonu. Tak. I nałożę sobie jakiś piękny cień w kąciki. <clears throat> A na przykład z tej samej paletki, to może być obojętnie jaki, byle był jasny i generalnie perłowy, satynowy, żeby się błyszczał. Zobaczymy, jaki tutaj efekt. Ale rozświetlone kąciki to jest super sprawa generalnie.
Mam cień nałożony na mokro, zobaczcie. Fajnie. Lubię. Coś błyszczy, jestem sroka. Nie mogła chyba mieć całego matowego. Uważajcie zawsze, jak się malujecie, bo ja mam ten głupi nawyk, że zawsze sobie coś chcę palcem przetrzeć, nie patrząc najpierw, czy mam coś na palcu i raz sobie tak czarnym przetarłam. Brawo ja. No i co potem, kurczę, czarny ciężko fu, zetrzeć z czegokolwiek, a co dopiero ze skóry. Tak. Dobra, lecimy dalej. Teraz sobie weźmiemy eyeliner. To jest też moja nowość. Zawsze miałam z Golden Rose eyeliner. To jest eyeliner w pisaku z, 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 z Eveline. Same dobre opinie słyszałam. dwadzieścia cztery na siedem. Taki, mam jakąś tutaj nazwę jeszcze. Ultra Lasting Formuła Eyeliner Pen. Taką ma. To widać? O. Więc się nim fajnie malować. Mam nadzieję. Zobaczymy. I robimy kreseczkę. Jak mi nie wyjdzie, to e, pokażę się Wam już ze zrobioną, bo przed kamerą to jakoś ciężkawo. Ciężkawo mi to zawsze idzie. Postanowił nam pomóc. Tak, kreski narysowane. Zobaczymy, czy tam potem nie ma żadnych prześwitów, ale najwyżej sobie po wytuszowaniu pouzupełniam. I teraz ulubieniec Miss Sporty Studio Lash, Studio Lash trzy D Volumythic. Tak, no to wytuszuję sobie rzęsy, żeby nie truć i zaraz do Was wracam. Tak, rzęsy wytuszowałam i teraz jak widzę, że mam jakieś prześwity w tym eyelinerze, to jest o tyle fajne, że ta końcówka jest taka, że można sobie to naprawić. Malujecie rzęsy dopiero oczywiście, bo no nigdy tak naprawdę do końca nie widać, czy dojechaliśmy tam dobrze wszędzie do nasady rzęs eyelinerem, czy nie. Chyba żelowym jest pro... Chyba żelowym jest prościej trochę. Mój syn ogląda bajki, no wybaczcie. A strasznie mi się podoba ten cień, więc taki jakby mleczny, go nazwałam mleczny. Fajnie wygląda, naprawdę. Tu się oczywiście upaćkałam tuszem, ale muszę poczekać, aż mi to wyschnie, żeby to naprawić też. I chyba sobie jeszcze troszeczkę dołożę tego niebieskiego na dolną powiekę, bo tak mi się wydaje, jakby on troszkę zanikł. Dodam to. Może to światło jest takie przy tym oknie, bo jak jakoś się ciemno robi, może burza będzie. O, lepiej, nie? Hmm. I pamiętajcie, żeby tutaj nigdy nie zostawiać pustego miejsca, bo to potem głupio wygląda, jak jest taka dziura. Lepiej to przyciągnąć, wszystko sobie połączyć, żeby się dolna powieka łączyła z górną. Możecie trochę eyelinerem ewentualnie najechać na ten, na dolną powiekę, ale tak, żeby tam nie było dziury. To głupio wygląda naprawdę, jakby się makijaż przerywał w jednym miejscu.
No. <clears throat> Dobra, teraz sobie zmieciemy ewentualnie to. To wyglądam teraz, jakbym miała bardzo jasne te brwi, ale one na żywo tak nie wyglądają. Wierzcie mi na słowo. Z bliska od razu inaczej, zobaczcie. Wygląda w ogóle, jakby mi tu coś brakowało. A to światło. Mieciemy, co tam nam nie pasi. I chyba już ostatnią nowością, którą tu posiadam, którą udało mi się zdobyć internetowo, bo chyba ostatnio jakoś nie umiem się zaopatrzyć w nową kolekcję tych produktów, które wypuściło Catrice. <clears throat> To jest ten Catrice High Glow Mineral Highlight. Ble, nie umiem się wygadać. Rozświetlacz wypiekany z Catrice mineralny. Ten. <laughs> O. Mam suche usta zawsze. Mm. Tak. Piszę tu coś fajnego z tyłu? Aha, zero dziesięć. Light Infusion. Wypiekany on jest. To wam jeszcze tam pokażę. Dobra. On fajny efekt daje, bo oczywiście już go zmacałam, jak to ja. Popatrzcie, na palcu taki. A na ręce. Będzie to w ogóle widać? On taki bardzo mokry się wydaje? Nie, nie widać tego tutaj, chociaż może trochę. Czekajcie, dołożę go, żeby było. Tu jest, o, widzicie? Taki efekt takiej mokrej skóry daje. I fajny będzie do bladziochów, bo on jest taki różowo-beżowy, taki no, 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 taki piękny, no. Na palcu też, też jakoś mega, nie no, z tym różowym, leciutko jest różowy, ale naprawdę mega lekko, nie tak jak na przykład z Makeup Revolution. To to nie, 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 nie. O, zobaczcie. Coś pięknego. Tak. Kamera dzisiaj mi płata figle, sorki. Więc ciutko, Franio. Nałożyłam ten rozświetlacz na szczyty kości. I na nosiu, i na łuk Kupidyna. A na usta nałożyłam błyszczyk z Manhattanu, bo moje usta jakoś nie są ostatnio w dobrej ko- kondycji. Na odwrót wam to pokazuję. High Shine w kolorze, w kolorze dziewiętnaście L. Uuu. Tak. No i w sumie to wszystko. Myślę, że ten makijaż jest całkiem, całkiem fajny, bo nie jest jakiś szalony, tak jak ostatnio. Jak testowałam ten podkład z Lumen, to miałam taką, takie pawie oko faktycznie na, na... A ten jest taki dość stonowany, bo na górnej powiece jest ten mleczny, brązowy, taki fajny, a na dolnej troszkę szaleństwa. Usta stonowane, troszkę bronzera, fryzurka, kolczyki i idziemy na urodziny. <laughs> Mam nadzieję, że pro- propozycja Wam się spodobała. Jeśli możecie, subskrybujcie, dajcie kciuka, jeśli się podobało. No i mam nadzieję do następnego. Pozdrawiam, pa!